Sukcesem, że stowarzyszenie przez 10 lat systematycznie pracuje. Formy pracy niektóre pozostają i pozostaną pewno tak długo, aż stowarzyszenie będzie istniało. Co pewien czas te formy są wzbogacane o wprowadzanie nowych.
Myślę, że to, że pieniądze mamy, że zaczynaliśmy od zera tak naprawdę, a dzisiaj mamy sporą sumkę i wypłacamy stypendia i są pieniądze i będziemy nadal pozyskiwali te pieniądze. To jest najważniejsze. Nie?
Co jest takim największym sukcesem, to ja bym powiedział tak, dwie rzeczy. To, o czym powiedziałaś, Ula, przed chwilą, ale myśmy od samego początku tak to zamierzyli, to trzeba konsekwentnie realizować. Czyli my przekażemy stowarzyszenie za 5 lat, za 10 lat naszym stypendystom albo przyjaciołom stowarzyszenia. Pamiętajmy, że mamy dwie kategorie. Stypendyści, czyli ta młodzież, którą wspieramy bezpośrednio, i mówimy o przyjaciołach stowarzyszenia, czyli o młodzieży, która jest poprzez projekty, warsztaty, konwersatoria, ona się przy stowarzyszeniu gdzieś aktywizuje, coś tam robi i później mniej lub bardziej ten związek utrzymuje. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to wydaje mi się, że przekonaliśmy do siebie nasze otoczenie społeczne. Myśmy przez te 10 lat nie mieli ani razu sytuacji, w której popadlibyśmy z kimś w konflikt.
Gdy uznany zostałem za najzdolniejszego, zapytano się moich rodziców, czy byliby skorzy posłać mnie do szkoły wyższej, gdyby koszta za naukę pokrywała utworzona w Poznaniu pomoc naukowa. Rodzice moi zgodzili się na stawianą propozycję i w roku 1843 znalazłem zawodowy liceum wyższe.
Otrzymałam w ubiegłym roku i od tego czasu go wykorzystuję na różne sposoby. Głównie kupuję za te pieniądze książki najróżniejsze z biologii, z chemii,
Gdy jednak jeszcze w tym roku wszyscy stypendyści przeniesieni zostali do Poznania, uznano mnie przy egzaminie w gimnazjum Świętej Marii Magdaleny za słabego w matematyce, w związku z czym odmówiono mi zasiłku z naukowej pomocy.
a także ufundowałam wyjazd za te pieniądze.
Mocno strapiony udałem się do hrabiego Potworowskiego do Goli, aby się poradzić, lecz ów nie mógł mi wiele pomóc.
W przyszłości planuję studiować medycynę i dlatego moim marzeniem było uzbieranie pieniędzy na mikroskop, żeby już teraz rozwijać moje zainteresowania.
Nie mając żadnego zajęcia, przesiedziałem dłużej niż 2 tygodnie, nie wiedząc, co ze mną będzie. Po powrocie hrabiego Potworowskiego otrzymałem